Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Wiem, że długo czekaliście na nowy materiał, pytając co jakiś czas, kiedy ukaże się kolejny film. Duża ilość obowiązków w sklepie stacjonarnym i internetowym, szczególnie końcem roku, dość mocno mnie wyhamowały, ale finalnie wracam do Was nieco spóźniony, ale z nowym odcinkiem. Proszę, nie przewijajcie mojej gadaniny, mam dla Was niebawem istotną informację. W dniu dzisiejszym przeprowadzę ostatni na tą chwilę test kluczy w zakresie do 500 Nm dostępnych na polskim rynku. Mam dla Was dzisiaj kilka ciekawych pozycji oraz jedna nowość. Finalnie w moim zestawieniu brakuje kilku kluczy, na których bardzo mi zależało, aby się pojawiły. Jednak z braku możliwości ich wypożyczenia byłem zmuszony odpuścić ich testy. Nie wykluczam jeszcze w przyszłości powrotu do zakresu 500 Nm, pod warunkiem, że kanał będzie się chciał powiększać o nowych subskrybentów. Ja ze swej strony spróbuję też nieco bardziej go przypilnować, aby był dla Was bardziej atrakcyjny, a reszta zależy od Was. A jeśli ktoś z Was jest tu po raz pierwszy, zapraszam na wcześniejsze odcinki, które wyjaśnią Wam całą ideę mojego megatestu. Jeszcze troszkę gadaniny, wytrzymajcie, ok? Na horyzoncie czekają już mocniejsze egzemplarze kluczy do testów, ale wpierw pojawi się u nas przyrząd pomiarowy z Politechniki Śląskiej, który umożliwi nam pomiary sił potrzebnych do odkręcania w zakresie dokręceń ponad 1000 Nm. Aby kolejne testy odbyły się szybciej niż obecne. A teraz wspomniany bonus. Obejrzyjcie ten film do końca. Czeka na Was niespodzianka. Przygotowałem kod rabatowy, który dwukrotnie pojawi się w tym filmie. Wspomniany kod umożliwi Wam zakup części wybranych przez nas produktów po cenach specjalnych, które znajdziecie w nowej kategorii sklepu przygotowanej specjalnie dla Was pod nazwą Wasza Strefa. Kod jest już aktywny do wyczerpania zapasów danego produktu. Jak to działa? Wchodzimy na nasz sklep w zakładkę Wasza Strefa, dodajemy interesujące Was produkty do koszyka i przy finalizacji zakupów w rubryce Mam kod rabatowy dodajecie kod, który dodatkowo obniża cenę Waszego koszyka. Przypominam, że próg darmowych wysyłek mamy już od 50 zł, więc tym bardziej zachęcam Was do zakupów. A teraz już przechodzimy do naszych testów. Gotowi? Zaczynamy! Testowany klucz NeoTools charakteryzuje się roboczym momentem obrotowym wynoszącym 350 Nm, co sprawia, że jest idealnym narzędziem do podstawowych prac instalacyjnych i monterskich, drobnych zadań budowlanych, lekkiej mechaniki, takich jak demontaż osprzętu silnika czy mniej uporczywych prób nadwozia i podwozia samochodów osobowych. Dzięki długości wynoszącej jedynie 130 mm klucz Neo umożliwia wygodną pracę w ciasnych przestrzeniach, co czyni go jednym z najbardziej kompaktowych modeli w swoim przedziale cenowym.
Klucz wyposażono w trzy biegi zarówno dla obrotów prawych, jak i lewych. Jednak brak funkcji autostop wrzeciona może być istotną wadą. Funkcja ta pozwala zatrzymać nakrętkę lub śrubę po zluzowaniu, co zwiększa kontrolę nad rozłączanym połączeniem. Jest to szczególnie przydatne w pracach na wysokościach, gdzie upuszczenie elementu może prowadzić do jego utraty lub przy zadaniach wymagających precyzji. Warto jeszcze wspomnieć o dwóch mocniejszych modelach w rodzinie NeoTools. Oba urządzenia prezentują się obiecująco i czekają na swoją szansę w kolejnych filmach. To aktualnie najmniejszy model bezszczotkowy od znanego importera Toya SA. Model ten oferuje roboczy moment 350 Nm, taki sam jak w kluczu Neo. Gabarytowo Yato jest nieco większy niż tej samej mocy klucz Neo. Klucz od Yato jest wyposażony w funkcję Autostop, która zatrzymuje wrzeciono po zluzowaniu śruby, umożliwiając kontrolowane rozłączenie elementów. Dwustopniowa regulacja mechanizmu udarowego, która pozwala dopasować liczbę uderzeń do specyfiki wykonywanej pracy. Należy zauważyć, że Yato nie posiada selektora zmiany biegów, a kontrola prędkości obrotowej odbywa się wyłącznie za pomocą przełącznika trybu ilości uderzeń na pulpicie oraz głębokości wciskania spustu włącznika. W przedziale do 350 Nm możemy przyjąć ten sam zakres zastosowań co wspomniany powyżej klucz od Neo, chociaż model Yato w naszym teście wypada lepiej. W kolejce od Yato na następne testy również czekają kolejne dwa modele bezszczotkowe o większej mocy. Grafit model 58G038 to klucz o podwyższonej mocy 450 Nm. Klucz udarowy Grafit to kolejny ciekawy model od GTX Group, który swoją mocą 450 Nm wyraźnie wybija się ponad modele o mocy 350. Wyższa wartość momentu obrotowego jest zauważalna w działaniu mechanizmu udarowego, co sprawia, że sprzęt oferuje większe możliwości pracy z bardziej wymagającymi połączeniami. Wspomniany Grafit charakteryzuje się podobną kulturą pracy co Dedra D7147, posiadająca według papierologii identyczny moment obrotowy 450 Nm. Jestem bardzo ciekawy, jak wypadnie rywalizacja między nimi. Parkside wyróżnia się maksymalnym momentem obrotowym wynoszącym 400 Nm, który według producenta ma być wystarczający do montażu kół samochodowych. Niestety w opisie urządzenia, powtarzam, ujęty jest tylko montaż kół. Screen właśnie widzicie na filmie. Dziwne, że uwzględnili tylko montaż, nie wiadomo, czym mamy te koła zdemontować. Co do samego urządzenia, to trzeba powiedzieć, że jest to klucz szczotkowy, czyli na okrągło około 30% mniej sprawny od bezszczotkowych.
oraz bardziej energożerny niż nowe modele. Chciałbym Wam zwrócić uwagę na silnik klucza. Jeśli rozważacie zakup tego urządzenia, to mam dla Was informacje, których nie możecie pominąć. Wyobraźcie sobie, że kilka testowych nakrętek, które tu widzicie, w trakcie odkręcania wystarczyły, żeby na ostatniej nakrętce z klucza zaczął wydobywać się smród, jakby miał się zaraz skopcić. Klucz do finalnego testu miałem niemal nówkę sztukę od mojego znajomego, użyty tylko do jednej zmiany kół w samochodzie, więc nie ma mowy o wyeksploatowanym egzemplarzu. Klucz jest dość ciężki. Przypomina gabarytami bezszczotkowe klucze o mocy ponad 1000 Nm. Ogólnie zdecydowanie najmniej trwały klucz z całej stawki. Jeśli planujecie zakup takiego urządzenia, radzę się dwa razy zastanowić, czy będzie w stanie wytrzymać. W swoim przedziale cenowym 457,90 brutto za cały zestaw według ceny na dzień 16 stycznia nie wydaje mi się łakomym kąskiem. Nasz bezszczotkowy Huzar 600 w cenie promocyjnej, dodatkowo obniżonej kodem rabatowym, który linkuję dla Was w pierwszym komentarzu, bez problemu kładzie go na łopatki. Klucz dobrze Wam znany z pierwszej części megatestu. Widzimy go ponownie, ponieważ w pierwszej części zabrakło mi dla niego zakresu i stąd chęć doprowadzenia do końca jego próby. Wynik powtórzony 1 do 1 jak w poprzednim teście, zatem jestem spokojny, że ten test został przeprowadzony do samego końca. I co dla mnie bardziej ważne, mam potwierdzenie, że moja tablica pomiarowa ma te same opory odkręceń w obu próbach. Co do samego klucza, jeden z najbardziej popularnych kluczy udarowych w naszym sklepie stacjonarnym w Krośnie. Coraz szersza grupa świadomych i zadowolonych użytkowników. Co mam na myśli mówiąc świadomych? Powiedzmy sobie wprost, taka moc klucza nie wystarczy na każde koło samochodu osobowego. Tu jako ciekawostka, na podstawie moich prywatnych testów moc około 450 Nm z pełnym akumulatorem 5 Ah to możliwość odkręcenia powiedzmy od 6 do 8 kół na 10 losowo wybranych z różnych samochodów osobowych. Ale to już materiał na osobny odcinek.
Ryobi. Muszę się Wam przyznać, że testu tego narzędzia byłem najbardziej ciekaw. Zmiana lidera, jeśli chodzi o chwyt narzędzia. Do tej pory najbardziej ergonomicznym urządzeniem dla mnie był DeWalt DCF 921. Aktualnie RIF 18C jest dla mnie idealnie wyważony. Świetnie leży w dłoni i jest najbardziej ergonomiczny ze wszystkich urządzeń, jakie testowałem do tej pory w zakresie do 500 Nm. Druga sprawa to moc tego klucza, taka sama jak Dedra oraz Grafit. Jeśli chodzi o werwy klucza, obroty wrzeciona i jego poziom wibracji, jest najbardziej agresywny ze wszystkich testowanych urządzeń do tej pory w obu odcinkach. Jako ciekawostka, Ryobi ma największą częstotliwość udarów na minutę ze wszystkich 20 kluczy, jakie testowałem dotychczas w zakresie do 500 Nm. To jest 4200 uderzeń. Klucz, który osiągnął najlepszy wynik w pierwszym odcinku, Makita DTW 300, ma 4000 udarów. Jednak Makita przewyższa Ryobi obrotami wrzeciona odpowiednio 3200 do 2600 i dzięki temu pozostaje na fotelu lidera całej stawki. Bardzo zależało mi na tym modelu klucza i przyznam, że dość ciężko było go pozyskać do testów. Dziękuję za użyczenie sprzętu panu Marcinowi, który używa go na co dzień w swoich pokazach, reklamując markę AEG w Polsce. Według producenta klucz dysponuje momentem roboczym 280 Nm, czyli na starcie jest prawie najsłabszy z całej stawki 20 kluczy. Jedynie Bosch GDX 18V200 jest słabszy, a jego maksymalna długość to, uwaga, tylko 114 mm. Klucz jest niesamowicie lekki, zgrabny i poręczny, a wspomniana długość pozwala go uplasować na pierwszej pozycji pod względem kompaktowych rozmiarów. M-Top to nowość od firmy Proma Polska, z którą współpracujemy od jakiegoś czasu i której towary oferujemy naszym klientom. Proma jest uznanym producentem maszyn oraz urządzeń typu tokarki, frezarki, szlifierki, przecinarki taśmowe i tym podobne. Link do strony producenta zamieszczam we wspomnianym pierwszym komentarzu pod filmem. Pełna oferta Promy znajduje się pod adresem przypiętym również w pierwszym komentarzu. Jeśli macie potrzebę zakupu ich maszyn lub urządzeń, zapraszam do składania zapytań pod adresem e-mail, który również jest przypięty poniżej. I tutaj na początku pragnę wspomnieć, że materiał ten nie jest w żaden sposób sponsorowany. Wiedząc od jakiegoś czasu, że Proma będzie wprowadzać na rynek produkty akumulatorowe, starałem się o możliwość przeprowadzenia niezależnego testu również ich klucza. Marka M-Top, którą wspomniana Proma chce uzupełnić swoje portfolio maszynowe, to marka skierowana do dużej grupy odbiorców, zarówno dla profesjonalistów, jak i majsterkowiczów. Sam klucz udarowy charakteryzuje wysoka jakość wykonania Ma bardzo dobre spasowanie materiałów, ergonomiczny kształt oraz atrakcyjny design. Ten model klucza stanowi część szerokiej gamy akumulatorowych narzędzi systemu P20, do którego docelowo ma wejść ponad 360 narzędzi do domu i ogrodu. Sam klucz posiada moc 400 Nm momentu roboczego i też w przypadku jego charakterystyki pracy bardziej już czuć uderzenie cięższego młotka. Klucz posiada niemal identyczny panel jak w kluczu Dedry D7147, trzy tryby pracy w prawo, jak i w lewo oraz funkcję autostop załączaną lub wyłączaną osobno. Klucz zrobił na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Materiały, z których został wykonany, są nie do odróżnienia pod względem jakości od elektronarzędzi z najwyższej półki, a dodatkowo jego żywa paleta kolorystyczna wyróżnia go na tle innych marek oraz budzi zainteresowanie klientów. Tutaj na początku dziękuję za użyczenie narzędzia Krzysztofowi Asmanowi, założycielowi kanału na YouTube pod nazwą Stalowy Kanał oraz facebookowej grupy Stalowi z YouTube. Myślę, że część z Was kojarzy Krzysztofa. Jest to prawdziwy fachowiec w swojej tematyce. Szczerze polecam jego kanały i jego profesjonalne podejście do tematu spawalnictwa, które niejednemu z nas mogą służyć za pomocne źródło cennych informacji na tematy związane ze ślusarką oraz spawalnictwem. A dodatkowo, jeśli szukacie spawarek MIG, TIG oraz osprzętu do nich, polecam kontakt. Co do samego klucza Bosch, sprzęt jest dość duży, jeśli chodzi o gabaryty i powiem szczerze, spodziewałem się więcej właśnie po gabarycie tego urządzenia. Klucz posiada funkcję Autostop pod skrótem ABR na przycisku. Menu klucza ogranicza się jedynie do włączenia lub wyłączenia wspomnianej funkcji. Klucz nie posiada trybów, biegów ani żadnych innych usprawnień. Jedynie przełącznik pracy w obu kierunkach, a samą prędkość obrotową w obu kierunkach regulujemy jedynie głębokością wciskanego spustu. Proste jak cep. Czas na tabelkę pokazującą aktualnie wyglądającą sytuację, uwzględniając dzisiejsze testy. W kolorze zielonym zaznaczyłem klucze z dzisiejszego odcinka. Jak widać, zwycięzca pierwszej części megatestu obronił tytuł. Z 9 kluczy, które brały udział w dzisiejszych zmaganiach, najlepiej zaprezentował się klucz marki M-Top od Proma Polska. Należy przy tym dodać, że klucz posiada akumulator o pojemności 4 Ah, co pokazuje, że mimo nieco mniejszego ogniwa niż konkurencja, klucz świetnie sobie radzi. Jest zdecydowanie wart zainteresowania, jeśli ktoś z Was rozgląda się za nowym systemem elektronarzędzi akumulatorowych. Ostatnie dwa miejsca okupują klucze marki Parkside, które w obu przypadkach jako jedyne z dwóch odcinków nawet nie dorównały momentowi, który deklaruje ich producent. Przypadek? I tutaj chciałbym Wam jeszcze wszystkim objaśnić, że tabelka, którą Wam pokazuję, nie jest sztywnym kryterium wyboru nowego narzędzia. Także miejsca, które przypisałem kluczom o tym samym momencie maksymalnym, to Wam, jako widzom, zostawiam końcowy werdykt. Ja, jako sprzedawca oraz entuzjasta tego segmentu elektronarzędzi, próbuję podsumować i podać Wam w skondensowanej formie całą tą wiedzę. Czy mi się to udało? Zostawiam Wam do oceny. Na dzień montażu tego odcinka obejrzało ponad 20 tysięcy widzów. Bardzo Wam za to dziękuję. Średnio co 60. osoba zostawia suba na kanale, więc jeśli treści, które dla Was tworzę, są przydatne, zostawcie sub i koniecznie dzwonek, który będzie informował Was o nowych wartościowych materiałach na kanale. Zerknijcie na pierwszy komentarz z linkami oraz nowy dział naszego sklepu, koniecznie wpisując kod rabatowy, który mam nadzieję wyłowiliście z dzisiejszego materiału. Czekam na Waszą aktywność pod filmem, która oznacza również większe zasięgi dla mnie, a nie ukrywam, że zależy mi na promocji firmy oraz całej tematyki, którą dla Was tworzę. Dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!